Siemanko, z tej strony BartiPLGames, a dzisiaj zagramy sobie Minecrafta na Survival Games. Pierwszy odcinek z Survival Games, tak. Więc dobrze, zaczynamy. Wybrałem sobie klasę górnik. No i dobra, co będzie w skrzynce? A, buty jak i hełm, dobra. Może być. Dobra, idziemy szybko. Co tu jest? O kurde. Mieczyk diamentowy na bogato. Ciasteczka. Biorę wszystko, co najlepsze. Tu, dobra. Jakaś miksturka. Klata. Ech. On chyba lepszy. Dobra, idziemy. Idziemy. Tu na pewno będzie jakaś skrzynka, tak? Jest, jest. Trochę jedzenia by się przydało, to zjem. O, losowe item. Za mało miejsca. To jest. Dobra, zabity. Zabity. Słuchajcie, muszę zregenerować sobie H P. Okay. Gdzie ja mam tu skrzynkę postawić? Dobra, to dropniemy. Case opening. I boom. Co tu będzie? O, nice. Przyda się. trzydzieści sześć befsztyków, no to już mamy jedzenia dużo. Naprawdę. Jeszcze na dodatek sześć enderpereł, no, no nieźle. Pójdziemy sobie do tego typa. Nie, nie ma sojuszu. O. Czterech graczy zostało. Tam widzę już kogoś nick. Idę do niego. Trzeba go zabić. Tylko gdzie on jest? A, i w tym odcinku zagram może z dwie ręki na Survival Games. Zobaczymy, jak to będzie. Lub jedną, jak tak na początek serii.
I piszcie w komentarzach, z jakiego chcecie trybu kolejny odcinek. Ja wam go nagram. Czekajcie. Gdzie on jest? Mogę coś go znaleźć. Co się stało? O Jezu. Się zbagowałem. Czekajcie. Muszę muzykę wyłączyć z Minecrafta. Dobra. Gramy dalej. Gdzie tu może być koleś? Już sobie poszedł. Aha, tutaj. To chodź, Stachu, się ma do widzenia. Spodnie. A złoty wezmę. Dobra, trzech graczy zostało. Jak to będzie? Deathmatch za piętnaście sekund. Dobrze, ja sobie wywalę te niepotrzebne rzeczy. O nie. To mi się przyda. Czekajcie, double klika sobie włączę. Sobie coś zjem. Dobra. Za trzy, dwa, jeden. Dobra. On gdzie? Czy on gdzieś poszedł? Chyba tak. Dobra, jest, wygraliśmy. Pierwsza rundka zakończona, okej. Więc nice. Więc ja chyba będę się z wami żegnał. W pierwszym odcinku sobie zagrałem dwie, jedną arenkę, ale w drugim odcinku Survival Games zagram może z dwie. Więc dobrze, jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Więc do zobaczenia, cześć!